Witam Was, kochane lwy, na czytaniu na czerwiec dwa tysiące dwudziesty czwarty. Zobaczmy, jakie szanse, jakie potencjały, jakie ostrzeżenia dla Was w miesiącu czerwcu. Wow, koło fortuny, pięknie. No, czerwiec przynosi Wam nowe możliwości, nowe okoliczności, z których koniecznie należałoby skorzystać, bo one są pozytywne, przynoszą wzrost, rozwój, duży potencjał, mm, poprawę sytuacji przede wszystkim. Pamiętajcie tylko, że koło fortuny bardzo szybko się kręci i oferty, które przychodzą, możliwości, które przychodzą, trzeba będzie szybko łapać, szybko się na nie decydować, ale Wy chyba z tym nie macie szczególnych problemów. Zobaczmy, co jeszcze dopowiada nam zaczarowana mapa. Kierunek w czerwcu. Kolekcjonerka kości. Kolekcjonerka kości, karta numer jeden, czyli coś tutaj się szykuje absolutnie nowego, początkującego wszystko. E, to jest zapewnienie, że stanowisz ym, idealną całość, a wszystko, czego potrzebujesz, jest w tobie. Nie na zewnątrz, tylko w tobie. Ym, prosi cię ta karta też o skupienie na tu i teraz, tak? Żebyś nie kierował się w swoich decyzjach, reakcja, nie działał jak gdyby impulsywnie na podstawie doświadczeń, które zebrałeś w przeszłości i na podstawie podświadomych oczekiwań, jakie masz na temat tego, co cię spotka w czerwcu. Tutaj chodzi o takie poczucie krzywdy z przeszłości, szczególnie w młodym wieku, kiedy wydawało nam się albo wydaje nam się, że coś cennego zostało nam zabrane, skradzione, tak? Wtedy po prostu przyjmujemy jakąś wersję prawdy na temat tego, co się wydarzyło i na temat siebie, i to podejście w jakiś sposób nas kierunkuje w przyszłości, wpływa na nasze decyzje, wpływa na to, czym się, w jaki sposób będziemy o czymś myśleć i o czymś decydować. Tutaj jest taki, taka, taka informacja, że może ci w czerwcu e, brakować odwagi, albo będziesz czuł się w jakiś sposób mało wartościowy. E, może będziesz postrzegał siebie jako osobę pełną wad i niegodną miłości, e, albo będziesz poddawany jakiejś wyjątkowej krytyce, albo sam siebie będziesz wyjątkowo krytykował, będziesz dla siebie bardzo, no, jak gdyby bardzo krytyczny i bardzo <clears throat> jednoznaczny. Niemniej jednak kolekcjonerka kości chce, żebyś poznał inną prawdę i tę właściwą prawdę, czyli tę, że jesteś niezwykle silną osobą z nieograniczonymi możliwościami. Ta kolekcjonerka kości jest jak gdyby pamięcią, biblioteką twojej przeszłości i ona chce ci powiedzieć, że przechowuje dla ciebie dokładnie to, co twoim zdaniem straciłeś, gdy zostałeś skrzywdzony, niesprawiedliwie osądzony. Możesz to odebrać w dowolnej chwili, kiedy tylko uznasz to za stosowne. Jeżeli sądzisz, że czegoś ci brak, a tak naprawdę masz wszystko, czego potrzebujesz. I o tym przypomina właśnie ta karta, ta energia. To jest we twoje wewnętrzne źródło mocy, tak? I jest prośba, żebyś zachowywał się, czynił, decydował tak, jakbyś już miał to, czego potrzebujesz. A wkrótce odkryjesz, że rzeczywiście to posiadasz, że wszystko jest możliwe, że nie ma rzeczy niemożliwych, że to ty kreujesz swoją własną rzeczywistość świadomie, z poziomu e, energii serca, energii korony, czakry korony. Zaufaj, że ten wszechświat w jakiś sposób cię prowadzi, chociaż nie jest to dla ciebie logiczne i nie jest to dla ciebie do końca jasne, tak? A przede wszystkim, kiedy będziesz działał świadomie, to te rany z przeszłości nie będą w żaden sposób ciebie definiować. Taki jest przekaz tej karty. Dobrze, zobaczmy, co jeszcze ewentualnie mamy tutaj <clears throat> z kart Tarota dla Was na ten miesiąc. Nic tu nie chcę wyskoczyć samo. O, wyskoczyło. Dobra, fajnie. Yy, mamy tak. dziesięć monet. No kochani, więcej w tarocie monet już nie ma. Czyli mamy fokus na dom, fokus na fizycznie na dom, czyli być może czegoś, remont domu, budowanie domu, fokus na rodzinę, wsparcie rodziny. Będziesz odczuwał to wsparcie rodziny, tego klanu, w którym przebywasz, w którym żyjesz. To jest, są też zasoby finansowe, które no, są maksymalne, tak? Czyli zarobki tutaj w tym miesiącu na pewno zapowiadają się świetnie. Do tego wszystkiego mamy sześć mieczy, które mówi o tym, że wyjdziesz z sytuacji, które być może dla ciebie były trudne, gdzie zrozumiałeś, że pora ruszyć dalej, mentalnie lub fizycznie. To może być też podróż, to może być podróż wakacyjna, letnia, ale może być też podróż mentalna, że jak gdyby pozostawiasz to, co już ci nie służy, co już cię nie rozwija i postanawiasz uczyć się dalej, zdobywać więcej, być bardziej uważnym, bardziej świadomym w swoim życiu.
I do tego mamy cztery monety, czyli takie no, dla niektórych nawet skąpstwo bym powiedziała, ściubienie bardzo, trzymanie przy sobie kasy, nie wydawanie jej za bardzo. Mamy tutaj takie dwie postacie, one są, bardzo je lubię tu w tych kartach, bo ten mi przypomina takiego Scrooge'a, który wrzuca sobie te monety i słucha brzęku tych monet, tak? To go cieszy, że on to ma, że to jest. Nie chce tego ruszać, nie chce tego mm, upłynniać, tak? Nie chce tej energii pieniądza nadać takiej energii, jak ona powinna być, jaką ona lubi, czyli ruch, wydawanie, przyjmowanie, branie, wydawanie. Pieniądz lubi ruch, a u was w tym miesiącu, w czerwcu, będzie jakiś taki przystopowanie, tak? Że będziecie, kurczę, albo zbierać, albo niechętnie wydawać. To dotyczy również uczuć, kochani, tak? Zobaczmy właśnie, co w uczuciach. A propos, co tu się w uczuciach będzie działo? W relacjach, w przyjaźniach, jakieś konkretne decyzje, jakaś pozycja logiki, o tym, żeby wynaleźć jakiś nowy sposób, nową drogę do porozumiewania się z innymi, z drugim człowiekiem. Widzę tu trochę kłótni, trochę nieporozumień, tak? Żeby odnaleźć tę nową drogę. One, te kłótnie nie będą, kochani, tacy strzyżone, golone, tylko raczej szukanie pewnych rozwiązań, nowych rozwiązań, które w jakiś sposób by usprawniły wasze funkcjonowanie w relacji, w związku, tak? Zobaczmy, co tutaj jeszcze mamy w dopowiedzi. No właśnie, jest ta przeszłość tutaj, widzicie, ta przeszłość tu rzutuje na te wasze sprawy emocjonalne. Może coś się wydarzyło w przeszłości, co was zraniło, co spowodowało, że macie do siebie też jakieś um, pretensje lub do innych i tkwicie w tej przeszłości i rozgrzebujecie to w sobie i karmicie siebie właśnie tymi niskimi energiami. <clears throat> I być może w miesiącu czerwcu po prostu postanowicie to zmienić. Postanowicie zrobić coś, dokonać jakiegoś wyboru w sprawach miłosnych, żeby było lepiej. Może będziecie chcieli o kogoś zawalczyć za wszelką cenę. O to, żeby była jedność, o to, żeby było świetne partnerstwo, o to, żeby było połączenie w tym, co wydawało się wcześniej niemożliwe, a okaże się absolutnie możliwe, tak? Ja sobie jeszcze tutaj dopowiem kartami wyroczni miłosnej. Zobaczmy, co one nam tu dopowiedzą. No właśnie, utracone możliwości. Nie chciałem działać, kiedy powinienem był, tak? Nie chciałem podejmować <clears throat> działań, kiedy były ku temu okazje. I przez to czujesz się, drogi lwie, nieusatysfakcjonowany, niedoceniony, tak? Tak jakby ktoś się tobą nie opiekował, dość dobrze. Ktoś, kto nie poświęcał ci wyjątkowo dużo czasu. No i jest ten smutek tutaj, ewidentnie jest złamane serduszko, jest jakiś, e, jakieś poczucie, że ta sytuacja w jakiś sposób cię mm, zraniła po prostu. No właśnie, ale myślę, że ty w jakiś sposób też podejmiesz współpracę, współdziałanie, żeby coś w tym związku naprawić, bo mamy tutaj, mm, chcę w jakiś sposób wyrazić się lepiej, wyrazić się właściwiej, że może argumenty, których używałeś w relacjach, w związkach, nie były właściwe. No, lew czasami działa, wiecie, dość egoistycznie, no bo jest lwem, więc uważa, że wszystko, co robi, to robi świetnie i najwspanialej i w ogóle wszyscy się mylą, on jest jeden w prawdzie i na właściwej ścieżce. Myślę, że ty zrozumiesz, że oto nadszedł czas, aby w jakiś sposób przyznać się do tego, że można było się wyrazić inaczej. Zawalczysz prawdopodobnie o ten swój związek, o to, żeby było wszystko w porządku, podejmiesz pewne decyzje, żeby już um, zamknąć tę przeszłość, żeby w jakiś sposób poprawić te relacje w twoim w związku. W, to może dotyczyć wszystkiego, kochani, i przyjaciół, i y, relacji w domu, i relacji w pracy. Człowiek z człowiekiem, tak? To o tym mówię. Dobra, a zobaczmy w takim razie, co w waszej karierze, co w waszych ścieżkach zawodowych, drogie lwy, w czerwcu. No pięknie, wasza energia, królowa buław. Działam, pracuję, cieszę się pracą, czuję pasję, czuję rozpalone serce, czuję, że jestem inspiracją dla innych, czuję się zainspirowany, czuję się samą inspiracją, czuję magię, którą roztaczam wokół siebie, podziw innych nad swoimi talentami. Piękna współpraca, zobaczcie, mamy trzy monety w zespole, który produkuje jakąś, jakiś jeden produkt, pracuje nad jakimś jednym projektem, który ma być wykonany fantastycznie. I wszyscy są dokładnie tym zaangażowani. Na tym samym poziomie zaangażowania, na tym samym poziomie uważności, czujności, radości tworzenia, tak? Więc tutaj bardzo, bardzo pięknie te energie w pracy się przedstawiają i jest celebracja, jest świętowanie jakiegoś etapu zakończenia w tej pracy, chyba tego projektu. Także w czerwcu może być tutaj dużo radości, dużo satysfakcji, dużo spotkań towarzyskich.
Świętowanie, opijanie jakiegoś sukcesu, tak? Dobrze, a co w finansach? Generalnie w finansach. Co z finansami? Jak to się przełoży na finanse? No, będzie magicznie. Będzie magicznie. No, będziesz zabezpieczony absolutnie finansowo, będziesz czuł spokój, bezpieczeństwo, siłę, moc, poczucie, że masz, że... No właśnie tutaj te karty to potwierdzają. Będziesz czuł się zagospodarowany, zaopiekowany w komforcie finansowym absolutnie. Eee, myślę, że ta szóstka monet i ta poprawa sytuacji albo zrozumienie, że należy coś zrobić, żeby tę sytuację poprawić, skorzystać też może z pomocy innych, może wyjechać ze swoją ukochaną osobę. Raczej dotyczy waszych relacji, tak? Otwórz się trochę na drugiego człowieka, otwórz się na tę drugą osobę, bo jesteś bardzo, bardzo zamknięty w sobie, drogi lwie. Niechętnie wychodzisz do ludzi, niechętnie informujesz o swoich uczuciach, niechętnie o nich opowiadasz. A jest to akurat tutaj niezbędne. Zobaczmy, jaka jest rada, wskazówka dla Was na miesiąc czerwiec. No właśnie, przestań wkładać sobie do głowy czarne scenariusze. Przestań ograniczać siebie, przestań odbierać sobie poczucie własnej wartości, sprawczości. Przestań dostrzegać albo raczej nie dostrzegać, tylko manipulować i wprowadzać i sączyć do swojego mózgu, do swojego serca toksyny, które cię zabijają, które gaszą twoje światło, drogi lwie. Robisz to sam na własne życzenie i tu jest prośba, przestań to robić. Złap równowagę, harmonię w dawaniu i braniu, dostrzeż to, ile osób cię kocha, ile osób cię szanuje. E, oddaj to im z nawiązką, nie zamykaj się na ludzi. E, zacznij działać, e, zacznij działać, przestań myśleć, zacznij działać. To jest przede wszystkim takie przesłanie. Jakie będzie zwieńczenie miesiąca czerwca dla Was? No, odzyskacie harmonię, odzyskacie balans, poczucie pewności siebie. Poczujecie, że przed Wami są nowe ścieżki, nowe drogi, które warto eksplorować. Poczujecie się, że oto właśnie doszliście do tej magicznej linii, a być może nawet ją przekroczycie właśnie dzięki zmianom, jakie wprowadzicie, ale we własnej świadomości, bo ja widzę tutaj dużą pracę ze sobą, tak? Bo okoliczności zewnętrzne tu Wam bardzo sprzyjają. Materia tutaj bardzo, bardzo pięknie z Wami współpracuje.
No i mamy na koniec rydwan, który zapowiada, że sprawy ruszą do przodu, że ruszą po sukces, że poczujesz właśnie ten wiatr w żaglach. Na to, na co czekałeś, nagle przed tobą stanie otworem i będziesz mógł wkroczyć na tę ścieżkę z impetem, z, z pasją, z rozgrzanym sercem, z radością w sercu, więc bardzo, bardzo pięknie tutaj na zwieńczeniu te energie wyglądają. Zobaczmy jeszcze, co my tutaj mamy z, z takich... O, właśnie, co tu nam wyskoczyje. Masz ochronę jakiegoś bardzo, bardzo wpływowego przyjaciela. On tutaj stoi przy tobie i bardzo cię wspiera. No właśnie, uważaj, bo tutaj ka- kar- karta karmy wchodzi, czyli zbierzesz to, co zasiejesz, więc miej to w głowie. Eee... Puste krzesło. Ktoś opuści twoje życie. Ktoś opuści twoje życie. Kogoś zabraknie w twoim życiu. Może ktoś odejdzie. I jeszcze masz ukryte sekrety, mogą cię zranić. Ja myślę, że te ukryte sekrety to jest to, co ty sobie tutaj imaginujesz w głowie. To jest to, co skrywasz, to, czego się boisz, to, co zamiatasz pod dywan, to, co jest dla ciebie najgorsze i najbardziej przykre. Możesz próbować to odkryć i nie poradzić sobie z tym, tak? Lub robić to niewłaściwie. Okej. To jeszcze jeden listeczek poprosimy. No, coś tu chciało się pokazać. Zobaczmy, co my tutaj mamy. Bridge, most, czyli z sukcesem przekroczysz lub poradzisz sobie z problemem, jaki się pojawi, lub z problemami, jakie będą się pojawiać w czerwcu. No i bardzo pięknie i właśnie o to chodzi. Bardzo Wam dziękuję, kochane lwy, za uwagę. Jednocześnie bardzo Wam dziękuję za wszystkie subskrypcje, lajki, komentarze, maile, roz, rozpowszechnianie moich filmów, przesyłanie ich innym. <clears throat> To bardzo rozwija kanał, co jest moim celem i ogromną radością, więc ogromna wdzięczność za to. Życzę Wam pięknych energii w czerwcu. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia w następnych czytaniach. Pa, pa!